Siema do dzisiowe łapkujcie, subskrybujcie do dzisiowe mój kanał, a do dzisiowe. W dzisiejszym odcinku pamiętacie ty, co villager zrobił ten całe, co Kasprowice zaczęły znikać? To do zdrowia w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do villagera, tego co siedzi w więzieniu, zapytać się, po co to robił. Ale do zdrowia przed tym zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale, bo to pomaga rozwijać mój kanał. I podajcie na kanał Kapek Roblox, gdzie są tylko odcinki z Robloxa, więc no. Więc dobra. A i do zdrowia zapomniałem powiedzieć, bo w sobotę chyba mi się nie uda tego zrobić. Albo mi się uda wieczorem, albo w niedzielę. Bo jest tak, w... Machnę go. Poczekajcie, tylko najpierw się z nim rozliczę. Mhm. Dobra. No w sumie. Bo widzowie, w sobotę jadę na mecz Motor Lublin z Cracovią. Ten mecz się odbędzie w Lublinie. I właśnie będzie odcinek z tego, tego jak wyjechałem na mecz. Tam będzie pierwsza połowa, czy tam druga, czy tam będzie złączone. Ale do widzowie, jak chcecie zobaczyć to, to łapkujcie, subskrybujcie dużo kanał, bo to jest naprawdę dużo. Byłem na meczu Legia Warszawa, w tamtym roku byłem na meczu Legia Warszawa i e, Rad, Radomiak Radom, tylko Legia przegrała trzy zero, a ten film był na tamtym kanale, więc nie mam jak go skopiować na ten, ale dobra, idziemy do, do villagera. <clears throat> Dzień dobry. Dzień dobry. Siedzi? Siedzi, daj mu pan coś jeść. Temu jeść, temu, temu jeść. Dobra, to później przyjdę. Dobrze. Widzowie, siedzi tam villager. Siedzi tam duży villager. Będzie dobrze. Ja dużo wracam. No i zobaczymy, co będzie dalej z villager. Ej, do wyszedłem właśnie do domku, bo usłyszałem do drzewa jakiś dziwny huk. Żeby jakiś taki dziwny huk usłyszałem. I od razu włączyłem nagrywanie, żeby zobaczyć, że co to jest. Nie wiem dużo, gdzie ten huk był. Ale tak jakby gdzieś tam, koło komendy.
Ej, widzowie, gdzie jest villager? Ej, ty! Knypku mały, gdzie jest ten villager? Poczekaj, ja się zaraz do ciebie przejdę. Dobra. Mów mi teraz. Patrzcie na mnie. Mów mi teraz, gdzie jest villager? Co się w więzieniu? Co mam ci powiedzieć? Przyszli jakiś dwóch ty knypków i ukradli go. Ukradli? E, znaczy porwali. Porwali go. No. Por... Ale jak oni wyglądają? Nie wiem. Jakie takie jeden taki. Jakby gangster taki silny, a drugi taki kinepek. A czego jeszcze nie uruchomi jeszcze y, żadnej policji? Bo, nie, bo przyznałem. Dobra. Trzymaj się, bo zaraz tej komendy wyleczyć na raz. Że uciekł, uciekł do Dżidżowie nam więzień, to bardzo do Dżidżowie groźny więzień. Nie wiem, czy co teraz na ten temat myśleć. Zobaczymy, że zdradzę wam, że kolejny odcinek to będzie, że zostałem detektywem, że muszę go znaleźć. Jutro będzie odcinek z turnieju FIFA, więc no, a pojutrze będzie Minecraft, czyli pół. Na razie, siu, siu, siu.